Cześć, witajcie, z tej strony Dawid. Dzisiaj kolejny film i tym razem pierwszy raz z Age of History 3. Co dzisiaj robimy? Dzisiaj uznałem, że jeszcze zrobię filmik typu, znaczy film po prostu, typu oglądanie świata, więc ja zaczynam 200 lat, albo nawet ponad, bo widzę, że bardzo szybko leci. I zobaczymy, jak się świat zmieni. Ze względu na to, że jeszcze się nie nauczyłem do końca, tak? Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ło. Ja się bardziej tutaj wam powiem skupię na Europie. Ze względu na to, że o, proszę bardzo, na przykład Austria, tutaj Austria wchłonęła Słowaków. O, Niemcy, ciutkę za szybko. Dobra. O, tutaj na przykład macie armię. Holendrzy z kimś wojnę mają? Nie, nie mają. Polacy, o proszę bardzo, Polacy Białorusinów wchłaniają właśnie. I Białoruś przegrywa? A, Białoruś miała rozbiory polsko-rosyjskie, okej. Ukraina, proszę bardzo, 2040, Ukraina ma się dobrze. Tutaj Gruzja z Azerbejdżanem, ale no, na Europie bardziej, na Europie. Tutaj, o proszę bardzo, prezydenci się zmienili, pan Andrzej Duda jeszcze rządzi w Polsce, no ale rządy się zmieniają. Proszę bardzo. Putin już nie rządzi. Teraz jest Fadej jakiś tam, nie wiem, naprawdę nie wiem. Ale Duda rządzi. Prawie 70 lat. Tutaj Emmanuel Macron też rządzi. We Francji. No dobra, to przyspieszymy jak na razie. Ponieważ nic się nie dzieje jakiegoś w tej Europie. O, poza tym, że Litwa w ogóle... A, to wcześniej już Litwa we Włochu, w Łotwinów wjechała. Proszę bardzo, nasz prezydent jeszcze rządzi. Pomimo tego, że ma 70 lat.
Tu jakiś, nie wiem kto to w ogóle jest. U nich dalej. A na przykład takie tutaj państwa. Nie wiem co to za ludzie, jacyś nowi. No jacyś nowi się pojawili. Dobra. Lecimy dalej. O, nowa era, proszę bardzo, era przyszłości. O, Belgii nie ma. Emmanuel Macron jeszcze rządzi. O, proszę. Andrzej Duda też. Strat jakiś nie ma, jak widzę. No. Age oczywiście trójka będzie się pojawiać właśnie, ja zapewniam was, będzie. Jeszcze nie w tym tygodniu, ale w przyszłym już, no, może się pojawić. Tutaj w Kanadzie dalej rządzi ta sama osoba, co bodajże teraz chyba też rządzi. Ale to chyba nie jestem pewien. Zobaczymy, ile będzie rządzić. W sumie, czego mnie to interesuje? Ja się miałem na tym. Dobra. Ale w Polsce też Duda jest. Macron we Francji. Poza tym to chyba wszyscy się pozmieniali. No. Tutaj... A, tego nie sprawdzę. No niestety. Też na przykład jak macie dla mnie jakieś porady, żebym się szybciej trochę poduczył, tutaj widzę coś budują. Co to dokładnie jest rynek, tak, tak. Mhm. Warszawa ładnie uzbrojona. Gdzie tu jeszcze Kraków jest uzbrojony? O, tutaj macie miasto w ogóle. Nie wiedziałem, że są. A widzę, że są. Czyli powiedzmy w takie... W taki... Nie mamy Mińska. Nie ma... Nie no, mamy, dobra. To jest miasto, no są miasta normalnie, o proszę, ciekawe. Niemcy się rozrośli. O! Wojsław Sowada, Duda się zmienił. Ale Emmanuel Macron jeszcze żyje. No. Tutaj Justin też. Okej, czyli Dudy już nie ma. No.
Dobra, ja tak co jakiś czas stopuję, bo jestem ciekaw, ile będą ci ludzie jeszcze żyć. O! Zmienił się, Teobald jest. No, Włosi tutaj Chorwację zaatakowali, chyba został kawałek, tak? To jest Chorwacja? Tak. Ale Zagrzeb stracili. Potracili, no. Naddniestrze się uwolniło, proszę. Z milionem ludzi. Aha. To jest taki, widzę, bardziej pod rozbudowę. I wasale ma dwa, o proszę. Ciekawe, ciekawe. Tutaj dalej te same funkcje są. No nie do końca. Dobra. O, Emmanuel Macron też już nie rządzi. No, czyli znaczy, że już nie ma żadnych znanych ludzi przeze mnie. Chyba że ktoś będzie taki bardzo stary tutaj w rządzie. To może, zobaczcie, 1,6 miliarda. Tutaj 1,4. No ale to dane z 2022. Więc logiczne. Tutaj Moskwa z populacją bardzo ładną, o proszę. No, co jak co dla tych, co nie widzieli Age of History 3. Chociaż wątpię, że takich osób jest dużo. Trochę górę, co prawda, ucięło. No, trochę ucięło. Tutaj jest jakaś wyspa w ogóle nowa. Co to jest? To jest francuskie. Okej. To? To jest takie jak wcześniej. No, też macie na przykład podział większy. Bułgaria z A, bo wspólnie z Serbią. Okej, zobaczymy, jak to się potoczy. Turcja odbiła atak. Co się w Stanach dzieje? Ojejku! Co tu się stało? Meksyk widzę, że na spokojnie leci. Brazylia tutaj też w sumie nie jest źle. Urugwaj przestał istnieć na rzecz Argentyny. Tutaj w Afryce w sumie widzę, że Trochę się zmieniło, tak trochę. Tam Algeria w Libię się wbiła. No, najspokojniej to w Oceanii widzę. Nie ma jakichś problemów. Nie ma niestety drzew genealogicznych, więc nie zobaczę sobie Wojsława Sowady drzewa genealogicznego i nie będę mógł też, wow, zobaczyć, czy jest na przykład synem albo krewnym Dudy. No, Białoruś się uwolniła od żądania polskiego. Niemcy zajęli połowę terenów, więc Polacy na rzecz prezydenta jakoś średnio 18 milionów. Niemcy pewnie pod 100, 116, ojejku. Ukraina z Naddniestrzem przegrała? Krym w ogóle jest wolny. Rumunia Bułgarię zajęła, no nieźle. A Rosja? Rosja coś robi w ogóle? Naprawdę? Jejku, ja myślałem, że oni coś robią, a oni tu siedzą. Francuzi się wbili w Wyspy Brytyjskie. I poza tym to chyba im i Niemcom najlepiej idzie. No i Stanom, ale to mi chodzi o Europę. No liczę, że w te 200 lat ta Polska zdoła przetrwać. Chyba że zaraz wyleci nam druga wojna z Niemcami. Oby nie, bo tego już nie wytrzymamy. Ile w Berlinie jest ludzi? 500 000. W Warszawie? 500 000. W Delhi jest na przykład 1,8. W Pekingu 6 milionów, okej. Okej. Brunon Siuda. Tutaj podbadania też widzę. I o podatki głównie. Rosja... Co to jest?
To by prowincje okupowane, czy w sojuszu są? <laughs> Rosja z Ukrainą w sojuszu. To niezła ironia. Niemcy tutaj widzę państwa marionetkowe. Łotwa, Estonia zabrali, w sojuszu są. My w sojuszu z Austrią jesteśmy. Okej. Nie mamy państw marionetkowych. Niemcy nam odebrali i tereny od Białorusi straciliśmy. Pakt o nieagresji. Stany Zjednoczone całą Kanadę zabrały. Richard Richardson, nieźle. Haiti i Bahamy. To niezłe marionetki. Niezłe wasale. O! No. To sobie Polska pobyła na tej mapie. 100 lat. Rosja się wbiła w resztę Białorusi. Mają wojnę z Japonią. Korea Północna straciła. A nie, to tak, północna, południowa. Korea z Chinami się dogadała. No to nieźle. Iran jak się rozrósł. No. Ciekawie, Austria też już prawie jej nie ma. 10 milionów ludzi, no dobra. No tu na Islandii widzę, że w sumie to spokojnie jest. Też możecie mi napisać, czy wam się podoba taki typ. Można też zrobić porównanie w Age'u dwójce. Taki typ odcinków. Podbój świata też będzie. Ale jeszcze nie teraz. O. Dobra, tutaj widzę Egipt się rozrósł. Jezu, 180 milionów ludzi. Jakie bogactwo. Indie jak tutaj, tak, Indie tutaj ładnie, 1,7 miliarda. I są top 2 teraz, tak? Czy Niemcy? A może, bo Niemcy są... No mogą być Niemcy.
Włosi tutaj się z powrotem w kolonie bawią. Egipt się tutaj jak rozrósł. No proszę. Argentyna się tutaj też widzę pięknie rozrosła. Dobra, odpalamy dalej. Zobaczymy, może Niemcy upadną. O, Szwecja w ogóle całą Skandynawię zjednoczyła, to też trzeba dodać. <clears throat> Pod władzą króla Segola, który długo to chyba nie porządzi. 91 lat chociaż, może. Nie. Już się zmienił. No. Ładnie myślę. Może ten. Może zajmą cały... Tutaj jeszcze całą część. Meksyk, Stany Zjednoczone i praktycznie całą część Ameryki Północnej by mieli. Togo tutaj. No. To jest irlandzka wyspa. Oj. W tej Europie to mniej państw. W większości potęgi zostały. Węgrzy tylko jakoś się utrzymali. Wy macie, nie wiem, paktu nieagresji? Nie. Co wy macie? Z Naddniestrzem sojusz, ale to by wam nie pomogło. Słowacja? Nie ma już Słowacji. O, Grecja zajęła tą. <laughs> Serbię. Tutaj Chorwacja nawet istnieje, Polski już nie ma dawno. Gwinea co robi? Wow. No proszę. O, Korea Południowa zajęła tutaj dużą część Chin, przez co zgarnęła 200 milionów ludzi prawie. Ciekawie. O, Indonezja zajęła Australię. No proszę. Czy tak, Francuzi się wbili w Niemców i wygrali. Czy Niemcy nie będą już top 1 stracili. Francja teraz i Włochy później. Czwarte, Stany Zjednoczone tutaj. Filipiny dziewiąte A. O proszę. Indie tutaj zajmują górę. Rosja widzę, że odkąd Rosja odkąd zajęła tutaj Białoruś, to chyba nic nie robi. No nie ma, nie ma. Nic nie zajęli więcej. Ukraina tutaj też nic nie zrobiła. Krym tylko jeszcze Rosja zajęła. Teraz ogarnąłem, dobra. I... Dobra. Tutaj Niemcy w ogóle na terenach polskich tak naprawdę są w dużej części. Okej. Pytanie, 200 czy 250 lat? 250 bym wziął, bo widzę, że szybko to zleciało. Niemcy stracili państwo marionetkowe, teraz francuskie są, tak? Tak. No proszę. W sojuszu są... A, to jak w sojuszu z Meksykiem są? To znaczy, że nie będzie wojny jakiejś. Republika Chińska jak była, tak jest. Madagaskar też się nie zmienił, no i Islandia oczywiście śpi. W Reykjaviku jest większość ludzi. No to nie dziwne. O, Francja zajęła resztę Wielkiej Brytanii, chyba resztę. Naprawdę 3 prowincje? Co to za upokorzenie Brytyjczyków jest? Dobra, ale widzę, że Francuzi pod przewodnictwem Mariusa Bisonade to ładnie lecą w sojuszu z Włochami. Włosi tutaj chyba coś straci... Nie, to było już tak. Tak. Nie, stracili na rzecz Niemców, okej, czyli... Aha, czyli Niemcy stracili Kosowo w ogóle. Stracili Niemcy, zaatakowali Włochów Niemcy. Zabrali Włochom tereny i Francuzi zabrali Niemcom. Nie opłacało im się. Szwecja tutaj ładnie zajęła i zjednoczyła część. Indonezja też bardzo ładnie. No. Francuzi to tutaj najmocniej są do przodu.
Są jakieś duże liczby armii. O właśnie, to warto też dodać. Tutaj w ogóle budują się chyba dwie fabryki, tak? Francuzi... To jest fajnie też na przykład. Wenecja, nie? I na wodzie. Boże, przepraszam, Francuzi. Armia. Jest 96 jednostek. 96 jednostek to jest naprawdę ogromna liczba. To jest ogromna liczba. I zamiast milionów jest 96 jednostek i to jest dużo. To jest dużo. Co prawda to jest po 60, ale to jest bardzo duża liczba. Na początku gry mam słabsze państwo na luzie. Tutaj na przykład cała Chorwacja ma 40. Tutaj... Czy Niemcy... Niemcy, co wy robicie? Co Szwecja? Wow! Francja zajęła tutaj jeszcze Irlandię, no świetnie. Gwinea zajęła część Afryki. Rosja straciła tylko. A Niemcy coś zyskali, bo oni mieli wojnę z Rosją. Nie, wszystko zgarnęła Szwecja. Jak mi się to opłacało? O, Łotwa nawet istnieje, proszę bardzo. Ale że Szwedzi tutaj ładnie tak zajęli wszystko? No proszę, proszę. Na Dniestrze jak było, tak jest. 3,6 miliona. Francuzi po raz drugi zaatakowali Niemców i znowu wygrali. I Szwedów przy okazji. Zyskali kolejne liczby ludzi. Niemcy przez to są 19 potęgą, a Szwecja 20. To się nieźle ustawili. Ojejku. Chociaż Szwedzi niewiele słabsi od nich są. No Francuzi jeszcze bardziej się w rankingu podnieśli pewnie. 7000. Co to za dominacja jest.
O! Bunty się zrobiły. I mamy Republikę Rifu. Czy to Maroko jest? I Mauretanię. To nieźle. No Niemcy tutaj... O, Grecja zajęła Węgrów w końcu, no. To już chyba wcześniej, ale nie zauważyłem. O, Rosja jeszcze Japonię zajęła, no co za... Świetnie wam poszło. Tutaj Alexis Coquelin, przepraszam. Też ładnie zajął się Francją. Tutaj tylko taka mała granica. I jesteśmy 250 lat. Sobie podsumujemy. W ogóle dźwięki są przy morzu. Taka malutka granica jest przez Trieste we Włoszech między tutaj Bałkanami a całymi Włochami. No co? Najlepiej poszło Francuzom pod względem ekonomii, ale pod względem terenów bym powiedział, że Ameryka. Zdecydowanie Ameryka. Jest też kilka państw, które nic nie zrobiło, na przykład Islandia, Grenlandia, czy taka Republika Chińska. Kazachstan widzę chyba też się nie zmienił. Ale nie, Uzbekistan jednak, dobra. Trochę się zmienił. Ukraina straciła, ale i tak najbardziej stratnym państwem jak dla mnie, z tych co istnieją, jest, no ja bym powiedział, że jednak ta Rosja. Hiszpanii też bardzo źle poszło ze względu na to, że jedyne co zajęli to Afrykę tutaj. Po czym jedyne co im zostało z tego to Republika Zielonego Przylądka. Po czym po podbiciu Afryki państwa się zbuntowały i powstała Republika Rifu. Bo oni to zajęli. Poza tym to kto jeszcze dobrze sobie poradził? Egipt. Tutaj też bardzo mocno dostali Niemcy. Ale coś widzę budują. Nie jest najgorzej u nich. 16 potęga, no to nie tak źle. No i co? Indonezja jest w ogóle top 2, co ciekawe, też im bardzo dobrze poszło. No, co jak co, ale zajęli bardzo dużą część. I Korea Północna przy okazji wróciła. Widzę, powrócili jako północna.
No proszę. Akurat tego, że Niemcy z takiej potęgi, która była top 1, staną się... W ogóle stolica Kraków, nieźle. Że staną się nie tyle słabym w sumie państwem, bo oni bardzo mocno dostali, tylko tutaj im Dania została i część Austrii, jeśli dobrze mi się wydaje. Chyba tak. Albo Czechów. Nie wiem. I kawałek chyba tutaj albo Chorwatów, albo Włochów, ale chyba Chorwatów. No ale cóż. Jak widać, tak za 250 lat mógłby wyglądać świat. Szwecji też bardzo ładnie poszło, to też dodam. Więc cóż, ja mam nadzieję, że wam się podobało. I w ogóle możecie mi też dać znać, czy takie filmy na przykład przeprowadzać i tworzyć z oglądaniem po prostu w trybie widza. I cóż, miłego dnia, w sumie to wieczoru. No i cóż, pa pa.